Siedem dni. Tyle zajęło ekipie Tuska złamanie tej obietnicy z expose.
Nie dojdziemy do wolności przez łamanie prawa.
Do siedziby Telewizji Polskiej bezprawnie wtargnęli funkcjonariusze nowej władzy, przypominając Polakom o najczarniejszych czasach naszej historii.
Ostatnio to w czasie stanu wojennego nie mieliśmy Teleexpressu i Teleranka, tak?
Komunizm wrócił po prostu pełną gębą.
Naruszono nietykalność posłanki na Sejm R P, a siedzibę nadawcy publicznego otoczono kordonem policji. W tle tych wydarzeń przepchnięto Europejski Pakt o Migracji. To właśnie od takich informacji chcą cię odciąć. Nowe standardy nowej władzy kompromitują Polskę międzynarodowo.
To nie był standard. To nie był standard w poprzednich latach, a teraz to będzie standard.
Na takie standardy nie ma naszej zgody. Nie pozwolimy na odebranie Polakom wolności.